Cześć, witam na kanale Infouprawa. Dzisiaj będę tak bardzo cicho, będę mówił do tego mikrofonu, bo dużo osób jest, dużo sąsiadów, no i nie chcę im przeszkadzać takim, wiecie, ekscytowaniem się, no ja zawsze, wiecie, tak głośno ten, jednak teraz będzie właśnie cicho. Raport z ogródka, chcę wam to bardzo teraz pokazać, bo jestem taki zadowolony właśnie po pracy, mówię, a po, po, popatrzę sobie, zrelaksuję się, no i co, niesamowity relaks. Zobaczcie sobie na moje warzywa. I tak, sporą część papryk, jak również sporą część pomidorów już, już mam posadzoną. Tutaj mam tunel foliowy. Zobaczcie sobie. Jest to tunel, w którym są już posadzone pomidory. Część pomidorów, bo wiadomo, że tego będzie dużo więcej. Tutaj jest sześć sztuk. Zobaczcie sobie. Eee, tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i tak dalej. One teraz no, zostały nie, nie, niedawno posadzone, więc one teraz do, dopiero dochodzą do siebie, one muszą łapnąć i zaraz ruszą. Tutaj jakieś gorsze sadzonki papryki, to znaczy, no, no różnie to bywa, one rosną obok siebie, ten, a tu jedna jest gorsza, druga jest taka, ten, no tak to czasami jest. Więc tutaj jeszcze będzie sadzone. Tutaj po prawej też pomidory, posadzone papryki. Spójrzcie sobie, jak to wygląda. Jutro mam więcej czasu, to będzie wszystko palikowane. Będą dane paliki właśnie do e, donic. No i jeśli zdążę, to tutaj będzie potem dane e, do pomidorów, będą dane sznurki. No więc pod folią mamy tutaj załatwioną sprawę. Dlaczego to jest wszystko w tym jednym miejscu? Bo mam grzejnik. Dogrzewam sobie, zakupiłem sobie właśnie, no udało mi się to, to właśnie kupić. Nigdy tego nie, nie miałem wcześniej. Zakupiłem sobie grzejnik, który jest tutaj na, na grillu. O, i tam jest jego podłączenie. E, powiem Wam tak, no testuję go na ten moment. Kilka razy już został załączony na noc, więc jak się sprawi, to oczywiście Wam go polecę. Nie dostałem za to żadnych pieniędzy, no ale po prostu zakupiłem. Jeśli będzie dobry, to Wam go polecę, bo już część osób się pyta, co to za grzejnik. Zobaczcie sobie, nie chcę tam, tam dalej teraz wchodzić, bo do podlewania to bym musiał tutaj ściągnąć, bo spójrzcie sobie, tutaj to tak wygląda, że są jeszcze rozsady, rozsady dyni, rozsady cukinii, one jeszcze tam nie wschodzą, one myślę, że na, na, na dniach wzejdą. Mają teraz tutaj fajnie ciepło, piękne pomidory. Spójrzcie sobie, jakie piękne te Sadzonki, a już za, w zasadzie rosnące pomidory są i tam też. Będzie tego dużo, dużo więcej. Ale no czekajcie, o tam przybliżmy się. Będzie tego dużo więcej, ale u mnie na przykład pomidory bez osłon będą posadzone dopiero w połowie maja. Tutaj właśnie dogrzewam, dlatego się na to zdecydowałem. Teraz można już sadzić pomidory, jeśli chodzi o sadzenie pod osłonami nieogrzewanymi, ale jest to ryzyko niepowodzenia uprawy, więc jak będzie, zobaczymy. Więc jeśli posadzicie sobie pod osłonami nieogrzewanymi, to czy coś wam padnie, to różnie może być. Może to wam paść, może to wam dobrze rosnąć. Zobaczymy, jakie będą noce. Ter- teraz jest dosyć dobrze, tam kilka stopni w nocy to jest ok, bo pod folią zawsze wszystko ma cieplej. To pod folią będzie załóżmy dziesięć stopni. Ten, no to jest, jest dobrze, to przetrwa. Przetrwa. Oczywiście w- warto jakby było więcej, no ale i tak jest dobrze, więc to już jest wasze ryzyko. Ja właśnie bez osłon będę sadził dopiero w połowie maja, a tutaj już się na to zde- zdecydowałem przy dogrzewaniu. Gdybym nie dogrzewał, to no albo bym zaryzykował te kilka sztuk, nawet jeśli coś padnie, to trudno się mówi. No i tych warzyw już mam naprawdę bardzo dużo. Ślimaki mi zaczynają jeść różne. No już tam nie mam, te, nie mam kilku selerów, a tutaj mamy pory i przejdźmy sobie płynnie. Tutaj są cebule. Tam już ro-, rozrzuciłem też środek na ślimaki, no bo niestety one właśnie tutaj jedzą. O, seler yy, korzeniowy tutaj i seler naciowy tutaj. Tak to tutaj w tej chwili wygląda. Zobaczcie sobie, to zacznie rosnąć, już zaczęło, a teraz na, na dniach myślę, że właśnie jest właśnie tak ciepło, więc to ruszy jeszcze bardziej. A ruszył już na dobre groszek, groszek pnący. To mam też na przykład bób, fasola będzie siana dopiero w maju, ale spójrzcie sobie, o, jak to pięknie, jak to pięknie tam wygląda. Coś niesamowitego, bardzo się cieszę. To już teraz jak zaczęło rosnąć, o, patrzcie tutaj, patrzcie tu, o, to będzie się łapało siatki, no coś wspaniałego będzie. Będzie to cała siatka dwumetrowa zarośnięta, bez problemu. Czosnek dostał już pierwszą dawkę nawozu, robiłem o tym filmik i no dałem już właśnie nawóz wieloskładnikowy. On ładnie na to zareagował, on teraz będzie sobie jeszcze lepiej rósł w połączeniu z ciepłem. Idealna mieszanka. Jeśli jeszcze nie nawieźli się, nie nawieźliście swojego czosnku, który jest czosnkiem właśnie takim posadzonym na jesień, zimę, to to zróbcie, bo to naprawdę da takiego kopa nawozowego na wiosnę, więc bardzo, ale to bardzo Wam to polecam. A rzodkieweczki rosną, rosną coraz lepiej, tak jak powiedziałem, tutaj one zaczną budować korzenie już za niedługo, w sensie, że ta jakby rzodkiewka będzie tutaj budowana. No, ślimaki tutaj niestety zaczynają jeść, ale to jest, to jest tam kilka rzodkiewek, więc super. O, patrzcie sobie, pięknie słońce świeci, pięknie to wszystko wygląda. Sałata posiana gęsto, tutaj już można w zasadzie przerzedzać, można pierwsze zbiory już uzyskiwać. No a szpinak wygląda tak, on mi tam, powiem Wam szczerze, gorzej wszedł. Jakoś tak dziwnie, że e, tak dosyć kiepsko. O, bo patrzcie, jakie są tutaj luki w tym szpinaku. O, tak to tutaj wygląda. No ale cóż, jakiś tam rośnie, jakieś tam plony będą, zanim coś tutaj się wsadzi, a sadzenie w tym tunelu za niedługo. Tutaj cebula dostała też nawóz, cebula sadzona na jesień, zimę. No i ona tutaj zaczyna pięknie rosnąć, to znaczy ona już rosła bardzo ładnie, ale teraz pod wpływem tego ciepła, pod wpływem nawozu naprawdę ruszy. Ja tak już, tak jak już porobiłem filmik wcześniej, nawiozłem swoje czosnki, które posadziłem na jesień, nawiozłem swoją cebulę, którą posadziłem na jesień i nawiozłem swój rabarbar. No a rabarbary to są ekstra, ale musicie teraz zobaczyć, tu chciałem wam pokazać mrówkę. Rabarbary potem atakują mszyce. Na to też trzeba uważać. Nie zawsze jest tak, jak chcemy, nie zawsze się uda to, co właśnie sobie zaplanowaliśmy. Tutaj mamy seler, seler korzeniowy, który no niestety został doszczętnie zjedzony. Jest takich no, sztuk ze dwie, ze dwie, ale no, warto jest to odnotowania, że tak niestety się, się stało. Czasami właśnie coś zje, jakiś ślimak, jakiś tam szkodnik to zje. No taka jest ta natura, tak niestety, yy, tak niestety jest. A tutaj mam pory. O, spójrzcie sobie, pięknie, pięknie wszystko zaczyna rosnąć. Pory i cebule moje uprawiane z rozsady. Tak jak Wam mówiłem na ostatnim filmie, pietruszka, że ona ruszy już ten, zobaczcie sobie, jak ona zaczyna rosnąć pięknie. Plony będą bardzo ładne. To jest taka, która mi przetrwała. Ona była uprawiana z siewu bezpośredniego tutaj do doniczki i pięknie mi tutaj przezimowała i, i zaczyna świetnie rosnąć. Plony już, już można zrywać. Bardzo świeci słońce, więc nie wiem, czy to tak dokładnie widać. Tutaj mam miejsce, gdzie jest wsiany koper. Jest wsiany koper wprost do gruntu. Jest on przykryty agrowłókniną białą, po to, żeby nie zaatakowała mszyca, bo mszyca atakuje koper, koper rośnie, rośnie sobie tak, jest pyk, fajnie i nagle i koniec, i koniec kopru. A tam po lewej stronie, nie wiem też, czy to widać, To tam będzie sadzony ogórek gruntowy, kilka rzędów. Będzie to pięknie plonowało. A tutaj w tym miejscu jest posiany bób. Zobaczcie sobie, jak on pięknie mi powschodził. Bardzo ładnie tutaj cały rządek. Natomiast tutaj są te boby posadzone trzy w jednym miejscu. No jakieś coś tam poobgryzało, no tak to niestety jest. Tutaj parę czosnków, które mi wyszły, których musiałem nie zebrać w tamtym roku. I następne boby. To jest to miejsce właśnie na ogórki gruntowe. Nie widać tego zbytnio, tam w oddali wschodzą pietruszki naciowe, ale to tak jednostkowo. Tutaj zaczynają fajnie wschodzić buraczki. O, tu będzie to lepiej widać. No, wschodzą też marcheweczki. Zobaczcie sobie tutaj. Tutaj jest marchew, tutaj jest cebula. Tutaj na razie no jakaś tam jednostkowa mar- marchewka zaczyna wschodzić, widzę to. Tutaj następna ce- cebula dymka i marchewka, no jakieś parę sztuk może. Trzeba to też podlać, bo bardzo ciepło, co jest bardzo dobrze, no bardzo ciepło, to to będzie świetnie rosło. Następna dymka, następna dymka, a tutaj wschodzi, o, pośród tych chwastów marchewka. Trochę rozsad jeszcze w innym tunelu, teraz też w domu, właśnie jak, tak jak powiedziałem, siałem ogórki gruntowe. E, siałem też e, inne warzywa, to znaczy dałem je do podkiełkowania. Będzie kabaczek gigant. Liczę na rekord Polski, przynajmniej na poprawienie mojego aktualnego rekordu, który wy-, wynosi siedemdziesiąt cztery i pół kilograma. O, tutaj jest mój słonecznik, troszkę tak ten, ale bez problemu będzie rósł. Tutaj jest kilka ich rośnie. Liczę na poprawienie mojego rekordu. Miałem ponad pięć metrów tam, a tam z kabaczkiem właśnie siedemdziesiąt cztery i pół kilo. I liczę na rekord świata, na rekord świata z ogórkiem i nie tylko, ale to, no, powiem to wszystko pewnie na, na, na dniach, jakie mam oczekiwania na ten sezon, takie najbliższe, bo będzie się bardzo, ale to bardzo dużo działo. Więc dziękuję Wam teraz za uwagę, dziękuję za wszystko, za wszystkie te pozytywne komentarze i za to, że no też spotykam Was na żywo, to bardzo dużo osób właśnie tak mile się do mnie odnosi, jest mi bardzo miło. O, dwadzieścia dwa stopnie, zobaczcie sobie, o tutaj i tutaj jeszcze parę tam jakichś tam rozsad. No, będzie wszystko rosło, będzie wszystko pięknie plonowało. Dziękuję Wam za wszystko i pozdrawiam.